Jula, pokaż tacie, jaka jesteś już duża dziewczynka. Pokaż grzechoteczkę, do buźki wsadzamy. Grzechoteczkę wsadzamy do buźki. Tato, ząbki mi się wyżynają i jestem po prostu już duża dziewczynka. Duża dziewczynka jestem. Grzechoteczkę obczajam. Zobacz, jak obczajam. I bym chciała zapakować do paszczy, tato. Bo wszystko już będę pakować do paszczy, bo rosną mi ząbki. Tak. I ślinie się strasznie. Julcia! No zobacz. Twoja grzechoteczka. Teraz złapiemy. Będziemy się grzechotać. Taki jestem dziś już. Taki jestem duży dziś i wszystko pakuję do paszczy. Tato, zobacz, jaka jestem duża. Tak. Ślinię się strasznie i będę miała zaraz zęby. Wszystkie naraz. Tak, Juleczka? No. A popatrz się tutaj do taty. Popatrz się do taty, żeby zobaczył, jakie masz śliczne oczka. Takie mam śliczne oczka. Tłuścioszek jestem taki troszkę. No. I żyrawkę mam tutaj. Żyrawkę. Taką mam żyrawkę. Patrzę się, co to za żyrawka jest. Kuleczki ma. O. Tak, tato, nagrywamy, żebyś zobaczył, jak się rozwijamy. Mam już 2 miesiące i 1 dzień. Mhm. I trzymam w łapkach grzechotkę. I nic nie pogadam, bo jestem w złym nastroju. Czy pogadam coś? Poopowiadasz coś tacie? Opowiedz coś tacie. Opowiedz coś. Opowiedz. Pójdziemy na spacerek dzisiaj, tak? Pójdziemy zaraz na spacerek. Jestem teraz wyspana i obżarta. I się bawię. I się ślinię. Tak się ślinię. No, taka jestem już duża. Julcia, a pogadaj coś. Tata by chciał usłyszeć, jak gadasz. Pogadaj coś. Tłuściośku malutki. Pogadaj coś. Nie, teraz jestem zajęta innymi rzeczami zupełnie i nie pogadam z tobą w ogóle. O, taka jestem śliczna.
No, Jula, popowiadaj coś. Pogadaj coś, króliczku. No, albo chociaż się uśmiechnij ładnie. O, no, o. Pogadaj coś. No nie bądź taka. No. Nie tylko, że się ślinisz i ślinisz. No powiedz coś. No powiedz coś koniecznie. Tak. Pomachaj łapkami do taty. No to masz jeszcze w drugą łapkę, masz lewka. O, mam. Jeszcze sama nie chwytam, ale jak mi się włoży do rączki, to trzymam. Może nie dziś. <laughs> Nie, teraz jestem zajęta. No chyba, że jeszcze chwycę tu. Oj, coś nam z ekranu uciekłam. No weź lewka, weź lewka, też tak. Już mam dwie zabaweczki, grzechoteczki. No, taka jestem super. Tak. Pogadałabym coś. Pogadałabym. Jula, a popowiadaj coś, króliczku. Popowiadaj coś. Poopowiadaj coś. Halo, nosku. Halo. No dobra, tato, to by było na tyle, bo się zanudzisz. Jak będziemy miały coś fajniejszego, to ci prześlemy. Teraz Juleczka się żegna. Pa, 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 pa. Pa. O tak pomachała, pa, pa, pa. No pa.